Nikt z nas nie lubi być oceniany, a przecież na co dzień dokładnie to robimy. Ocenianie wywodzi się ze szkoły, gdzie każdy z nas za to, co zrobił, bądź czego nie zrobił, czego się nauczył, bądź nie nauczył, dostawał jakieś oceny. Lepsze, gorsze. Musiał walczyć o średnią, tą, tą średnią się wyliczało. Ogólnie mnóstwo emocji i zazwyczaj ocenianie było kojarzone ze złymi emocjami. Dlatego dzisiaj nikt z nas nie lubi, jeżeli jest wzywany na ocenę okresową albo ktoś ocenia jego wyniki pracy. W niektórych firmach nawet zakazano używania sformułowań nawiązujących do oceny i zamiast oceny okresowej używa się sformułowanie na przykład feedback albo informacja zwrotna, albo one-to-one, rozmowa naprowadzająca, czyli coś, co jest bardziej neutralne niż taka typowa rozmowa oceniająca, mówiąca o wynikach pracownika i jeszcze, nie daj Boże, krytykująca go za to, jak coś zrobił bądź czegoś nie zrobił. Uważajcie na to, bo w wielu firmach odchodzi się od tego typu ocen okresowych. Niemniej, moim zdaniem jednak powinniśmy zostać przy feedbacku, bo ludzie dzisiaj, zwłaszcza z tego pokolenia Z i częściowo też Y, ale za chwilę wejdą nowe pokolenia, oni lubią mieć informację zwrotną na temat ich pracy, bo lubią się uczyć, lubią się rozwijać, lubią szybko dostawać informacje, co mogliby poprawić. Dlatego jeszcze raz zachęcam do tego, żeby odchodzić od sformułowań ocena pracownicza, ocena okresowa, żeby jednak nie oceniać pracowników na, na co dzień, żeby oni nie mieli poczucia, że ktoś patrzy im na ręce i za chwilę będą krytykowani, bo są kontrolowani. Lepiej spowodować, że pracownik będzie czuł się wspierany, że będzie mógł się rozwijać, że my mu możemy w tym pomagać. Ocenianie niestety powoduje to, że każdy menadżer ma tak zwanych swoich pupilków, czyli tych takich lepszych, którym może ufać, którzy pracują lepiej i być może wydajniej, i ma też tych takich, których nie lubi. To są tak zwani obcy ludzie, którzy zawsze nie dowożą wyników, zawalają coś, robią coś nie tak, jak szef by sobie to wyobrażał. No i też na to trzeba uważać, dlatego że pamiętajcie, że w zespole najważniejsze jest osiągnięcie współpracy, czyli tej synergii, która powoduje, że zespół, jaki by nie był, z jakich ludzi by się nie składał, może działać wydajnie i efektywnie.
Cała walka w firmach dzisiaj na całym świecie to jest walka o to, żeby osiągnąć współpracę, taką efektywną współpracę w zespole. I na tym warto się koncentrować, bo to nie jest wcale takie łatwe zadanie. Natomiast ocenianie, dzielenie ludzi na lepszych i gorszych, kontrolowanie niestety nie pomaga w osiągnięciu synergii i będzie zawsze odczuwane negatywnie. Zastanówcie się na tym, przemyślcie sobie to. Jeżeli podoba Wam się to, co mówię i co dla Was nagrywam, to zasubskrybujcie mój kanał na YouTubie Łukasz Kuciński, Firma jako Całość, bo będę wrzucał więcej tego typu przemyśleń. Na razie trzymajcie się, powodzenia.